Witajcie, mam na imię Wojtek i w tym filmiku chciałbym Wam zaprezentować ciekawy eksperyment z balonikiem. Dlaczego z balonikiem? Dlatego, że my tutaj w Centrum Nowoczesności Młyn Wiedzy w Toruniu bardzo lubimy eksperymenty, które można wykonać, wykorzystując do tego proste przedmioty, przedmioty, które macie w domach, które możecie łatwo kupić. No i takimi elementami, takimi obiektami, przedmiotami są na przykład baloniki. Stąd też, stąd też dzisiejszy eksperyment. Baloniki. Baloniki takie małe lub baloniki dużo, dużo większe, w szczególności takie wypełnione gazem lżejszym od powietrza, na przykład helem. Takie baloniki wypełnione helem to są bardzo wdzięczne obiekty wielu doświadczeń, ale podczas tych doświadczeń spotykamy się z pewną trudnością i z pewnym niebezpieczeństwem. Jakim to niebezpieczeństwem? No, niebezpieczeństwo jest bardzo oczywiste. Taki balonik jest lżejszy od powietrza, więc wystarczy chwila nieuwagi i po prostu może on gdzieś nam uciec. Jeżeli nie wykonujemy tego doświadczenia w zamkniętej przestrzeni, w, w swoim domu, tylko robimy to gdzieś na dworzu, no to taka ucieczka balonika właściwie oznacza dla nas jego stratę. Co zrobić, żeby nam balonik z helem nie uciekł? No, odpowiedź jest oczywiście prosta, wystarczy go odpowiednio obciążyć, ale jak taki balonik obciążymy, no to tracimy wiele, wiele zabawy. Balonik po prostu jest przywiązany do jakiegoś elementu i ma bardzo ograniczoną swobodę ruchów. Chcielibyśmy, aby nasz balonik był swobodny, ale jednocześnie nie uciekał. Jak to zrobić? Okazuje się, że jest na to prosty sposób. Ten sposób nie ma polskiej nazwy, ale nazwa angielska to guide rope albo drag rope, czyli taka lina, która zwisa z balonika. No i tutaj mam taki model, który wykonałem ze spinaczy biurowych. Naszą guide rope widzicie tutaj, a nasz balonik jest malutki, dodatkowo obciążony nakrętką, więc no, na pewno w powietrzu latać nie będzie, ale będzie, będzie sobie latał w czym? No oczywiście w wodzie, którą tutaj mam przygotowaną w zbiorniku. Zobaczmy, jak się taki balonik z takim śmiesznym obciążeniem zachowuje. No właśnie. Zatonął, ale nie zatonął całkowicie, utrzymuje się na pewnej wysokości i teraz, gdy ja będę jego wysokość zmieniał, po prostu popchnę go w dół, to on wypłynie i powróci na tą swoją pierwotną wysokość. I odwrotnie, kiedy ja go wyciągnę trochę do góry, to on też wtedy, kiedy stanie się na powrót swobodny, zanurzy się na tą wysokość, która... No właśnie, jaka to jest wysokość? Ta wysokość, na której balonik się unosi, To jest taka wysokość, dla której ciężar tutaj tego balastu równoważy się z siłą wyporu balonika. Ciężar balastu jest tym większy, im balonik znajduje się wyżej, a więc na takiej wysokości ciągnie go w dół tutaj no, sporo tych spinaczy biurowych. Gdy on się znajduje niżej, tych spinaczy biurowych, które em, tworzą ten pionowy odcinek naszej liny, jest mniej, a więc je, i, a więc i ciężar tych spinaczy jest mniejszy. No i na pewnej wysokości e, jest spełniony warunek równowagi między siłą wyporu a, a siłą e, e, związaną z tym balastem. To jest doświadczenie, które możecie sami wykonać w domu, dysponując tylko wodą, jakimkolwiek balonikiem i kilkoma spinaczami biurowymi, ale jeżeli macie do dyspozycji balonik helowy, możecie zrobić doświadczenie już z balonikiem latającym w powietrzu. Musicie do niego dowiązać odpowiednio ciężki sznurek, odpowiednio ciężki łańcuszek, no i wtedy możecie się nim dosyć swobodnie bawić. Balonik może się poruszać swobodnie w poziomie. W pionie jego ruchy będą ograniczone do pewnej wysokości. I my taki eksperyment dla Was wykonaliśmy. Wykonaliśmy go w przestrzeni naszych wystaw, w przestrzeni wystawy Rzeka oraz w przestrzeni wystawy Idee. No i teraz chciałbym Wam te filmiki zaprezentować. Tak jak widzieliście na naszych filmikach, balon z helem, z taką guide rope czy też dragrope poruszać się może dość swobodnie w poziomie, szczególnie wtedy, kiedy um, odczuwa jakieś podmuchy wiatru. Na naszych filmikach te podmuchy wiatru były wytwarzane przez wentylatory oraz przez takie duże e, ogrodowe dmuchawy do liści, dlatego ten balonik się poruszał no, bardzo wyraźnie w poziomie. Od czasu do czasu udawało się temu balonikowi gdzieś tam wznieść trochę wyżej, ale wtedy on powracał na tą swoją wysokość równowagową po dłuższej lub po krótszej chwili. No i dzięki temu właśnie balonik, balonik Może się poruszać swobodnie w poziomie, ale nam nie ucieka w pionie. Dlaczego to jest fajne? To jest fajne, bo to można wykorzystać nie tylko do zabawy, ale można to wykorzystać również w celach naukowych. Tego typu baloniki z guide rope są proponowane jako balony badawcze, które być może kiedyś będą wykorzystywane do badania powierzchni innych planet. Już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku miała lecieć na Marsa rosyjsko-francuska misja, która miała taki balon tam nad powierzchnią Marsa wypuścić. No i ten balon miał się unosić na niewielkiej wysokości, ciągnąc za sobą taką guide rope wyposażoną w georadar. To miało służyć do badania wody, która się prawdopodobnie gdzieś tam na Marsie w, w gruncie pod, na jakiejś głębokości znajduje. Ta misja niestety została skasowana. Jak dotąd jedyne balony, które badały obce planety, to były balony z misji międzynarodowych, takich misji Vega, które badały atmosferę Wenus. No ale to były balony, które się unosiły na dużej wysokości, to nie były takie balony z guide rope czy też dragrope. Sam pomysł takich lin balastowych jest dosyć stary, ma, no, pochodzi gdzieś tak z końca dziewiętnastego wieku i został co najmniej raz wykorzystany podczas takiej misji badawczej, która została zorganizowana przez Szwedów, którzy no, chcieli balonem wypełnionym wodorem przelecieć nad biegunem północnym. Szefem, twórcą tej ekspedycji, inicjatorem był szwedzki badacz Salomon August Andrée. No niestety ta wyprawa zakończyła się tragicznie. Balon nie miał tak dużej wyporności, jak się spodziewano. Balon się rozbił przedwcześnie i wyprawa się nie udała. Sam pomysł guide rope jednak nadal jest w baloniarstwie obecny. No i być może kiedyś zobaczymy tego typu balony badające obce planety naszego Układu Słonecznego, na przykład właśnie Marsa. Dziękuję bardzo za uwagę i życzę udanych eksperymentów z balonikami.